A więc cześć, siemano moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj znowu jest ze mną Zuzia, który Instagrama macie gdzieś tutaj, mojego na lewej ręce, Zuzi na prawej. Zapraszamy serdecznie na nasze Instagramy. Zapraszasz czy nie?
Tak, zapraszam.
Dzieją się tam naprawdę bardzo fajne rzeczy, możecie się dowiedzieć więcej, co się dzieje tak naprawdę u nas w życiu, bo dodajemy tam dużo Insta Stories. Więc to, w dzisiejszym odcinku Zuzia będzie wybierała najprzystojniejszego youtubera. Podoba Ci się pomysł na ten odcinek, czy nie?
Tak, szukam męża.
Moi drodzy, jeżeli jesteście ciekawi, kto według Zuzi zostanie najprzystojniejszym youtuberem, to zapraszam was serdecznie na film. No i co, możemy chyba zaczynać. Pokażę ci pierwszą parę i wybieramy najprzystojniejszego youtubera. Moi drodzy, ja na tej karteczce zapisałem sobie trzydziestu youtuberów, których mam dla Zuzi przygotowanych. Mam nadzieję, że wszystkich będzie znała, a jeżeli nie, to tutaj y, obok w telefonie mam przygotowane ich zdjęcia, więc w razie czego to wołaj. Pierwsza para, moja droga, to jest Blow i Stew. Kogo byś wybrała? Kto jest po prostu przystojniejszy dla ciebie?
Kurczę, no obydwóch kojarzę na pewno, to ci od razu mówię.
Mhm. I to jest przystojniejszy dla ciebie.
Kurczę, no bo obydwaj są... No są. Ale chyba...
No, no są dziwny, nie?
<laughs> Ale chyba jednak...
No.
Yy... Blowka. Nie wiem dlaczego.
Blowka?
Może dlatego, że go bardziej oglądam jakoś, no.
Dobra. Czyli kogo wybrałaś?
No Blowka.
Blowka, dobra. Blowka wykreślamy, moi drodzy. A nie, dobra, Stew wykreślamy, o.
Nie no, dobrze. No, no. Napisz Blow jeden, co spokój już się ogarnął.
I kolejna... No, i kolejna para to jest, moi drodzy, Blow, czyli przychodzi dalej. E, Blow i Wardęga.
Dalej Blow, bo tak.
Dalej Blow. Czyli Blow, moi drodzy, na razie dwóch zdyskwalifikował. Kolejna para, Blow i Rezi.
Oh no!
<laughs>
Mm, dobra, niech będzie Rezi jednak.
Czyli zmieniamy Reziego. Dobra, Blowa wykreślamy. Dobrze. Dalej lecimy. Rezi i Kruszwil. Już wiem, co wybierzesz nawet. No dawaj.
<laughs> No, no to kogo, no kogo myślisz, że wezmę?
Fanfary, fanfary. No Reziego.
No!
No, czyli Reziego.
Hello.
Czyli tak, tak jak myślałem, moi drodzy. Dobrze. Kolejni, uwaga, uwaga, jesteś na to gotowa? Rezi i Kruszwil. Jezus! <laughs> Rezi i Naruciak miało być. Dawaj, Rezi i Naruciak.
Eee, dalej Rezi, no.
Dalej Rezi, dobrze, moja droga, dobrze. Żeby Rezi nie wygrał, ty. Choć się, niczego nie lubię.
Da.
<laughs> Nie no, jeszcze mamy, moi drodzy, pięć, nie, dwudziestu prawie.
Nie licz tego, rób to.
Co?
Rób.
Co?
Dawaj, dalej!
No, dobrze. Dobra, dalej mamy, Rezi przychodzi dalej i Rezi się teraz, moi drodzy...
<laughs> Pojedynkuję.
No właśnie, zabrakło mi słowa. Pojedynkuje z Freezem. Wiesz co to?
Freeze, ja go kojarzę, ale musisz mi go pokazać jednak, bo...
Zdjęcie pokazać dobrze. Już, moi drodzy, wspomagamy się telefonikiem. O, tutaj właśnie, tu jest Freeze, moja droga. Czyli mamy Reziego i Freeza.
Rezi.
Rezi dalej zostaje, dobrze. Czyli wykreślamy Freeza. No i Rezi przychodzi do kolejnej rundy i tym razem pojedynkuje się z Isamu.
Hmm.
W ogóle widziałaś Isamu teraz jak wygląda, bo się trochę zmienił, nie?
Znaczy chyba tak, w sensie chyba go kojarzę. Ale i tak Rezi.
Rezi, no dobra. Czyli Isamu na razie wykreślamy, moi drodzy.
Czuję się jak taka dziewczynka z podstawówki.
No tutaj widać...
Rezi, Rezi!
No właśnie, no teraz widać, moi drodzy, że Zuzia to jest typ, charak- typ charakteru, który Zuzi się podoba. Więc wiecie panowie co robić?
Typ charakteru! Typ wyglądu!
To to samo.
Typ chłopaka charakteru.
To to samo, Zuzia.
O.
Yy, Rezi, moi drodzy, i Izak.
Izak.
Pamiętaj, że Izak ma żonę i dziecko.
Izak i... O, o Boże, poczekaj, bo ja chyba go pomyliłam z Isamu.
<laughs> No Izaka nie pamiętasz?
Czekaj, nie mogę skojarzyć, pokaż.
Czekaj, ci pokażę.
Izak, kurczę.
No co ty Izaka nie znasz?
No chyba znam właśnie, kurczę.
Tu masz Isamu.
To, to pamiętałam go, no.
No. I Izaka masz...
U.
O, tu jest Izak.
A! <laughs>
A, C S G O, no moja droga, no to nie znasz.
O kurczę, poczekaj.
Czyli, moi drodzy, Rezi i Izak. Kto przejdzie dalej? Czyżby znowu Rezi?
<laughs> Dobra, niech będzie...
No.
Jezu, no właśnie nie wiem, bo wiesz o co chodzi. To jest tak jakbyś...
No ale nie, bo masz, ma właśnie, to są takie szybkie strzały, coś tego typu, nie?
Eee, dobra, Izak.
Czy nie możesz Izak? Dobra, czyli zmieniamy Reziego, moi drodzy, na Izaka. No i dalej kolejna runda, Izak kontra Multi. Pamiętaj, że teraz Multi ma dready.
No właśnie, więc Izak. Nie lubię dreadów.
Izak, dobrze, czyli panowie wiecie, że Zuzia nie lubi dreadów. <laughs>
<laughs>
um, Izak przechodzi do kolejnej rundy i tym razem pojedynkuje się z Karolkiem. Kogo byś wybrała? Karol, Karolek czy Izak?
Izaka.
Izak dalej.
Co, on ma żonę?
Kto?
Izak?
Karolek?
Nie, Izak.
No i dziecko.
O, Karolek też, więc jakby...
<laughs> Ma żonę Karolek? A to nawet nie wiedziałem.
Znaczy nie wiem, czy żonę, dziewczynę.
Znaczy wiem, że ma dziewczynę. Dobra. Lecimy dalej, moi drodzy. Izak zostaje i tym razem wybrał los nam Malczyńskiego.
Którego? <laughs>
Yy, Marcina.
O.
Ja się wysłowiłem pięknie. Czyli Izak kontra Malczyński.
Izak.
Izak. To w ogóle kojarzysz Marcina Malczyńskiego?
Tak. Tak, i się oglądałam już, no. Coś mi się nagle wzięło.
Dobra. Kolejna runda, moi drodzy. Izak kontra Mateusz Speed Lovers.
Mm. No jednak mówiłam, że nie lubię dreadów, więc Izak. <laughs>
Izak? O, ja tu myślałem, że ty zmienisz na Mateusza.
Nie, nie, raczej nie.
A, widzicie, czyli jedna, jednak się pomyliłem.
Znaczy to... No, przepraszam, ja muszę ogłosić apel. To nie jest tak, że jestem materialistką, ja tylko patrzę na wygląd. Ale o to chodzi w tym odcinku, zostałam wręcz zmuszona. Ja też patrzę na charakter.
No, zmuszona, zmuszona, tak, tak. Ale nie, bo to masz...
Szukam męża.
Nie, to masz bardziej oceniać przez pryzmat wyglądu.
Tak, wygląd, właśnie, właśnie, więc ja nie jestem taka płytka. Czekaj, bo się patrzę nie w tego.
<laughs> Tu masz patrzeć, tam. Widzisz, to jest taki obiektyw. A gdzie ty patrzyłaś? Na, na tam, na bok?
Na napis kanon!
Na co? No to też może być, to, <laughs> to też może być, też będzie dobrze wyglądało.
Jezus, dobra, idźmy dalej.
Yy, czyli wybrałaś Izaka dalej, tak? No i teraz, moi drodzy, najciekawsze starcie, nie żartuję.
Tak, tak.
Izak kontra Gimper.
No dawaj.
Mm. Nie no, Izak zostanę już tak.
Izak dalej, dobrze. Izak kontra Rojo.
Rojo.
Nie wiesz.
Nie wiem.
Wiedziałem, że nie będziesz tego wiedziała.
<laughs>
Bo ja wręcz przekonany.
Bo ja tak nie kojarzę YouTube'a za bardzo, szczególnie tych gamingów i tak dalej.
Dobrze, Rojo, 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 Roja, o nie, to nie, to nie Rojo. <laughs> Roja masz tutaj, to jest Rojo.
A, nie, kojarzę.
No.
Kojarzę.
Też C S G O.
Yy, nie no to Izak jakoś tak. <laughs>
Izak dalej. Zuzia się przyczyni do rozpadu rodziny Izaka, ale co zrobimy? Dobrze, moi drodzy, kolejna runda. Izak przechodzi już dalej i to już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu przeciwników zdyskwalifikował, moi drodzy, Izak. I kolejna runda, Izak kontra Žižej.
Żywaj.
Žižej, dobrze.
Nie, nie, ja tylko powtórzyłam.
No i nagrywaj z nim odcinki.
Dobra, nie, bo on ma taką dłuższą nazwę, nie?
Izak.
Ten, no.
No, D J Palasite.
Palzaj. Nie, nie, nie.
Palasite, moi drodzy.
Dobra, zostańmy przy tym Izaku.
Zostajemy przy Izaku, czyli Izak już naprawdę dużo przeciwników, moi drodzy, deklasuje. Ym, kolejna para, Izak kontra Unboxall. Kojarzysz, kto to jest? Znaczy się, kojarzysz, jak on wygląda?
Um. <laughs> Blond, blond, <laughs> blond, przepraszam za mój śmiech.
No, taki właśnie, no taki. <laughs>
Blond kręcone włosy, nie?
Tak, blond kręcone, no.
I pudła. <laughs> Rozumiesz?
Tak, płydła, no, no, no.
Box.
Bo on dopiero niedawno pokazał twarz, wiecie jak jest.
Dobra, nie wiem. E, tak, ja kojarzę, ale... Ale...
Zostajemy przy Izaku, dobrze.
Izaku. Jednak brunecie nie.
Czyli Unboxala skreślamy. I kolejna runda, moi drodzy, Izak kontra Nitro.
Mm, weź mi go pokaż, bo ja chyba ja wiem, kto to jest, ale nie jestem pewna, nie mogę się pomylić przy wyborze.
Dobrze. Taki rudy człowieczek.
Rudy.
To skreślasz od razu?
Nie no, hello.
<laughs> Nie no, znaczy się, no był rudy, ale się zafarbował, wiesz, na blond.
Nie, on nie jest rudy, co ty gadasz?
No coś takiego to jest on.
Aha, nie. Jakby...
O Jezus Maria, o Jezu, jak on to powiedział.
<laughs> Tak na pewno cześć. <laughs>
Pozdrawiamy. <laughs> Czyli zostajemy przy Izaku? Dobrze, skreślamy Nitra, moi drodzy. I kolejna rundka, Izak kontra Kaluch.
Kaluch. <laughs>
Wiesz co to?
Kaluch, o mój Boże.
No i to jest typowa Zuzia.
Jak mnie te nazwy śmieszą.
A nazwa Szukser? No co jest?
To już w ogóle.
Nie mogę odblokować. Dobra, Kaluch, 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 moja droga jest... Ty nie patrz tutaj, ty! Widziałaś coś czy nie?
Nie.
To jest Kaluch.
Nie normalne?
No nie wiem, no, coś, co to za różnica, masz z wyglądu wybierać.
Nie, to jednak przy Izaku, bo ja coś szanuję.
Co jest, ty?
Masz tam jakichś brunetów? Bo serio, ja tam brunetów nie.
Co jest? Dobra, moi drodzy. Kolejna runda. I jest w niej Izak, oczywiście, kontra S K K F.
Co?
To, to to Minecraft.
Izak kontra S K K F.
Nie, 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 nie wiem kto to jest.
No nie wiesz.
Nie, ja wiem kto to, ja wiem kto, Florian, tak?
Ucha. No, chyba tak, nie wiem. Pokazać ci go czy nie?
Nie, no, tak, ale...
Dobra. S K K F. Ja, ja to muszę zakrywać, moi drodzy, bo ona patrzy, oszukuje, oszukuje ewidentnie. O jest, masz, to jest on.
Od czego to jest skrót?
Nie wiem, z góry mam wiedzieć. No to Izak czy S K K F?
S K K F.
Wow!
<laughs>
Zmiana, moi drodzy, co się dzieje? Czyli Izaka skreślamy.
Oh no, przepraszam.
Izak i tak jest jak na razie rekordzistą, jeżeli chodzi o dyskwalifikację e, przeciwników.
Tak, w czym?
No i lecimy S K K F kontra Jay Dabrowski.
<laughs> S K K F jednak.
Kogo wybierzesz? Dwóch brunetów. S K K F, dobrze, czyli Jay Dabrowskiego skreślamy.
Bruna, no dobra.
I kolejna runda S K K F kontra Boxdel. Jest naprawdę. Naprawdę.
Ja chyba, bo ja czasem wiem kto to jest, ale ja mi się myli. Taki ciemny?
Przestań. No tak, czekaj, ci pokażę.
Bo ja wiem chyba. Tak, o nim myślałam właśnie.
No to super, no.
<laughs>
Czyli e, S K K F kontra Boxdel? No dawaj, no. Kogo byś wybrała?
No dobra, no to jakby... jakby dwóch.
No ale no, musisz jedną osobę, masz trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. No dawaj szybko, jedną osobę.
A ty myślisz, że kogo bym wybrała?
Boxdela, Boxdela.
<laughs> Box deal.
Na kogo byś wybrała?
Dobra, niech będzie box deal.
No to dobrze, czyli S K K F długo, moi drodzy, nie pokrólował e, na naszej topce i kolejny przeciwnik, Boxdel kontra Edbuster. Ej, to fizycznie teraz musicie Edbuster. Dawaj, Edbuster, a ty tu, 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 tu.
Nie róbmy tego.
Dawaj, dawaj, dawaj. A nie, to będzie cringe trochę. Dobra, dobra, dobra. Nie, dobra, zróbmy takie cringe'owate, dawaj.
Nie, to... Nie róbmy tego, proszę.
No błagam cię, dawaj, dawaj. Edbuster!
To, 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 to.
Nie, nie, moi drodzy, nie, rób, nie róbcie tego, nie róbcie takich rzeczy. Czyli kogo wybierasz z tych dwóch?
Boxdela, tak.
Boxdel, dobrze. Edbustera skreślamy.
Chociaż, dobra, już trudno.
No i Boxdel kontra Martin Stankiewicz. Czemu ją wszystko bawi? Napisz w komentarzach, taka zjarana dzisiaj jesteś. No kogo wybierasz?
Ty święta, objadłam się.
Boxdel kontra Martin Stankiewicz.
Boxdel.
Boxdel, dobrze, dobrze. Moxdel kontra Dominik Łupicki.
Powiedziałeś Boxdel!
Moxdel, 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 Moxdel. Czemu to jesteś chora? Z kim ja nagrywam?
Ja przepraszam.
Z kim ja nagrywam?
Widzicie, jak to jest fajnie nam po prostu nagrywać. Dobrze, jeszcze raz.
Boxdel i Łupicki.
Boxdel Łupicki.
Boxdel kontra Łupicki.
Boxdel.
Boxdel, dobrze. I teraz, moi drodzy, Boxdel kontra Marcin Dubiel.
Boxdel.
Boxdel. Dobrze, dobrze. Boxdel kontra Igor. Kolejna runda.
Uuu.
No, trudny wybór, trudny.
Tak.
No i to ma, moi, moi drodzy, Zuzia zagwozdkę.
Co ja teraz zrobię? Kogo byś wybrała?
Nie, bo tak o, powiedziałam wcześniej, że nie lubię dreadów, a że żaden z nich nie ma dreadów, to jakby...
Chyba się chyba garbie. Dwóch wykreślić, tak?
<laughs> Wygra nikt. Po prostu chciałam powiedzieć, że powiedziałam wcześniej, że wolę brunetów. Chyba. Więc wybiorę Boxdel.
Boxdel, dobrze, czyli Igora wywalamy.
Tak, idźmy dalej. Przepraszam, nie. Dobra, idźmy.
No i Boxdel deklasuje kolejnego przeciwnika. I kolejni przeciwnicy w rundzie to jest Boxdel i Daniel Majewski.
Mm.
Kojarzysz go?
Mhm.
No. Czy kogo byś wybrała?
No, Boxdela.
Boxdela, dobrze.
On ma żonę, dzieci? <laughs> No.
Kto, Boxdel? Nie no, ma dziewczynę, ale dzieci nie ma.
Ściana to nie, nie, dziewczyna to nie.
Yy, Boxdel i Czarek z Rozczarowanych. O kurde.
Co, z czego?
Czarek z Rozczarowanych. No nie znasz go? No jak?
W ogóle pierwsze słyszę.
No Rozczarowani, nie znasz kanału Rozczarowani?
Znaczy, chyba mam talent, coś takiego?
No, no, no.
Ale w ogóle twarzy nie mogę, nie mogę skojarzyć.
Czekaj.
On wygląda jak Rafał.
A bo ja się garbię ciągle. Jaki?
Taki Rafał.
<laughs> Kozacko.
<laughs> Taki z taksówki.
Czyli Czarek czy Boxdel?
Boxdel.
Boxdel.
No bo brunet, nie?
No już, moi drodzy.
Ciemność, no. Dochodzimy do końca listy. <laughs>
No to nie podglądaj, bo ty masz podpowiedź. Moi drodzy, idealne zestawienie.
Jaką podpowiedź?
Idealne zestawienie. Boxdel kontra Czuks. Kogo byś wybrała? <laughs> No co się śmiejesz, no? Boxdel albo Czuks?
No mówiłam, no bruneci, czyli Boxdel.
Dobrze. No i moi drodzy, zestawienie finałowe. Jesteście na to gotowi? Finałowe pytanie. A może nie finałowe, może ci podpuszczam.
No!
Boxdel kontra Szukser.
<laughs> Ale jakby, co ty robisz? Co ty robisz?
No co?
Naprawdę masz tak napisane? To pokaż mi.
Boxdel kontra Szukser, musisz wybrać.
Nie masz tak napisane. Jeszcze, jeszcze kapslokiem.
Boxdel kontra Szukser, musisz teraz wybrać.
Ja nie mogę, ja nie mogę wybierać, kochani, między bratem.
Wybierz mądrze.
A nie bratem.
Wybierz mądrze. Wybierz mądrze, bo ja, ja sobie to zapamiętam. Wybierz mądrze. No kogo byś wybrała?
Ja cały czas na kanon patrzę. Dobra, będę patrzeć tu.
Patrz tam, widzisz tam obiektyw, tak? Widzisz? W sam środeczek. Patrz głęboko w oczy. Powiedz, powiedz, zostawcie łapkę w górę. Ale głośno, wyraźnie, zostawcie łapkę w górę, moi drodzy. Czyli ostatnie zestawienie. Boxdel i Szukser. Kogo byś wybrała? Wybierz mądrze, pamiętaj. Kogo byś wybrała?
Hmm, ale to, to jest bez sensu, no bo jakby, ale Szukser nie jest youtuberem jakby.
No nie, nie jest bez sensu. Fajnie. Kozacko. No ale wybierz.
Myślisz?
Bo jestem ciekawy, co wybierzesz. Błagam cię.
Boxdel.
No to moi drodzy, macie odpowiedź. Odpowiedź jest taka, że nie nadaje się na człowieka, jestem brzydki i na youtubera, dlatego usuwam kanał. Mam nadzieję, że dobrze się wam mnie oglądało.
Ja tak nie powiedziałam.
A tu ucieka spod progowy, moja droga.
To jest właśnie pochopne wyciąganie wniosków z sytuacji.
Dobrze, nie mądź się, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli chcecie więcej z Zuzią odcinków, napiszcie komentarz, bo to jest też ważne.
Chcecie. Chcieć.
Chciejcie, tak właśnie. No i co? Trzymajcie się na razie, cześć!
Przepraszam za mój śmiech. <laughs> Kochani, <laughs> wbijajcie do filmów, które macie teraz na ekranie.